Cześć, jestem Karla, a to jest Legacy ze Sims dwa. No i w dzisiejszym odcinku kontynuujemy rodzenie dzieci u Łucji i, i też może jej romanse i, i w sumie nie wiem co więcej, bo tylko to sobie zaplanowałam, więc no pewnie jeszcze też odwiedzimy biznes Innocentym i może u Dalidy ogarniemy jakiegoś partnera życiowego czy coś, nie wiem, w sumie mam totalny taki zero planu tak naprawdę, więc no co się wydarzy, to się wydarzy. Z reguły to widzę, że Dalida chciałaby albo kociaka, albo szczeniaka i też Innocenty miał... E, aha, ty chciałbyś szczeniaka, czy ty masz jakieś? Nie, ty, ty, ty nie masz, to tobie wystarczy już zwierząt, rozumiem. O nie, Dakota, no nie, Dakota, o. No to chyba tym bardziej musimy jakiegoś szczeniaczka tutaj sobie <laughs> zaadoptować, żeby uzupełnić pustkę po Dakocie. No ale ona rzeczywiście już trochę przeżyła, ona była nieco wcześniej niż Alabama, więc no, no cóż. Biedne dzieciaki, pierwsze wspomnienie jakie dostaną to śmierć psa. Dobra, to skoro tak bardzo chcecie tego psa, no to dzwonimy po jakiegoś szczeniaczka małego, fajnego, albo dużego, małego, fajnego. Mm, tu mamy suczkę, suczkę i szczeniak, okej, a z małych psów jakiś jest Jakub, jest Remus i jest Zuzia. Wydaje mi się, że wiem chyba jak ta Zuzia wygląda, ale w sumie teraz mieliśmy i Dakotę, i Alabamę. Um, może weźmiemy sobie Remusa? Czemu nie? A tam widziałam, że chyba Łucja przyprowadziła... Uuu, i z tym kolegą to, to tak trochę ma. Więc może z tym kolegą weź tam trochę ten. Poteguj, te, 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 ten teguj się, tamten, nie? Ile tam dużo? Nie, jeden piorunek chemii mają, ale mają dosyć dobrą relację, no bo ona go przyprowadziła z pracy, więc możemy to wykorzystać. I z reguły następnego tatusia zaprosić, tylko niech no, to był, miał być ten Damian Farciarz, tak? <laughs> Hehe, gościu ma farta. Także jak skończysz może urabiać tego, tam się trochę ogarniesz, to sądzę, że na wieczór możesz sobie e, zaprosić tamtego tego typka swojego. Innocenty, ty miałeś tutaj o ogródek zadbać, a, a nie dbasz i, i nie wiem dlaczego, czemu się nie słuchasz? Innocenty, jak możesz i ogólnie rachunki trzeba zapłacić, to też zapłać. No, całkiem nieźle tutaj sobie relację z tym typem wbiłaś, więc jak tam trochę podrośnie, to potem łatwo się wbije tą miłość. A, bo ty masz już dziesięć tych miłości, okej, czyli jesteśmy w połowie celu. Tak się właśnie zastanawiałam, ile ona tu tych wszystkich ma, ale rzeczywiście ma tego dziesięć. Aha, ale akurat ten Damian jest w pracy, więc, więc no nie, nie fajnie. Czemu ty jesteś w stroju do... Ty pewnie do pracy miałaś pójść, tak? Tylko kąpałaś się chyba, no i, i tak długo się kąpała, że... <laughs> Co? Ja, to, to wy się znacie? A rzeczywiście, to jest jakiś jej przyjaciel, nie wiem skąd, nie wiem jak, ale jakoś jest. A czy te dziewczynki to zaraz... One chyba będą miały teraz jakoś... Tak, bo one się urodziły ledwo przed osiemnastą i zaraz po osiemnastej wyskoczył komunikat, że mają za jeden dzień, więc zaraz będzie trzeba je postarzyć. O, poszła miłość, ale, ale z jego strony. Aha, dobra. Tobie jeszcze trochę brakuje. No to weź tam jeszcze go to podotykaj, czy cokolwiek. A, i ty chcesz już te dzieciaki postarzać. No rzeczywiście. No dobra, no to pozwolimy, żeby tutaj postarzyła te Dzieci, e, nie wiem, którą pierwszą weźmiesz, chyba Celestynę, okej, dobra. Zobaczymy, czy się nie zacięła się. Dobra, to w takim razie muszę tu jeszcze Artemia, żeby też dorosła. Okej, na razie ciężko mi stwierdzić, czy jest bardziej podobna do tego Tobiasza, czy bardziej może do Łucji. Um, w sensie Łucja ma chyba takie, takie, ale ten Tobiasz też chyba miał takie małe oczy, więc, więc po prostu zobaczymy, co nam tutaj wyrośnie, ale z reguły wygląda na ładną dziewczynkę. No miałaś takie krótkie włoski, to może też takie krótkie włoski ci zostawię po prostu. I kolczyki standardowo. <laughs> To, to jest Artemia, tak? Bo tam to była Celestyna, to jest Artemia, aha. Chyba mają inny nosek, mi się wydaje. I chyba też inne usta mają. Ale może... Czekaj, da, da, dam tą samą fryzurę? Nie, chyba jednak tak wydaje mi się, że trochę się różnią. Mimo wszystko. No to w sumie dobrze. Dobra, a Artemia dostanie trochę dłuższe włoski, bo <laughs> muszę je jakoś rozróżniać, więc mam nadzieję, że jakoś to tutaj ogarnę. I zaraz je jakoś tak posadzę koło siebie, to może uda nam się... O, akurat będą w tym samym czasie uczyć się korzystania z nocnika, to, to może jakoś się tutaj ten ogarniemy. To jest Artemia, a to jest Celest... Zdecydowanie Celestyna ma mniejsze usta, Artemia ma większe i też noskiem się różnią, bo tutaj um, Celestyna ma mniejszy, Artemia ma większy. Co do kształtu oczu, przyznam szczerze, że chyba też mogą mieć różny, ale z reguły mają jakieś takie podobne te oczy. W sensie obie mają takie małe, chociaż to może być kwestia tego, że robią po prostu inną minę, czy coś takiego. No, są podobne, no jak na bliźniaczki przystało, ale nie są aż tak identyczne jak gdyby, więc, więc w sumie jestem zadowolona z tego, jak tutaj wyglądają. Dobra, Łucja, weź spróbuj zadzwonić po tego drugiego typa. To, to, to będzie w sumie ciężkie posiadanie dwójki małych dzieci i jeszcze dorzucić sobie jedno albo na przykład dwa, jeśli Łucja stwierdzi, że no dobra, znowu pyknę sobie bliźniaki, bo, bo w sumie czemu nie? Już, już czuję ten zbliżający się nieogar. Ja już to czuję, naprawdę. A z reguły jak, jakie one mają charaktery tutaj? Okej, schludna, nieśmiała, leniwa, lekkoduch i w sumie no ani zrzędliwa, ani uprzejma. Ten lekkoduch i schludność i w sumie nieśmiałość i le, le, leniem też jest. Nie wiem, co to będzie za aspiracja. W sumie będę musiała się zastanowić, ale to w sumie mam sporo czasu. I tutaj mamy jeszcze Celestynę, tak? <laughs> Okej, też jest schludna, też jest w sumie nieśmiała, ale jest aktywna, lekkoduch i zrzędliwa. Mhm, tu chyba pójdziemy w bogactwo, coś mi się wydaje. Jest schludna, jest zrzędliwa, jest aktywna, to Wydaje mi się, że bogactwo u naszej Celestyny może być, a u Artemii poszukiwanie przyjemności może? Teoretycznie, no jak jest lekko duchem i leniem, no chyba poszukiwanie przyjemności tutaj pójdziemy. Więc teoretycznie będziemy mieli poszukiwanie przyjemności i będziemy mieli bogactwo, tak chyba, że do czasu wyboru aspiracji po prostu zmienię zdanie jeszcze. Też tak może być. O, świetnie, Dalida wróciła z pracy, to może nam trochę tu pomóc przy <laughs> bliźniaczkach, chociaż jedna idzie spać, a, a drugą możemy pouczyć chodzić tak naprawdę, w sensie Innocenty może uczyć chodzić, bo niech się do czegoś przyda, tak? Dobra, Łucja, widzę, że jesteś zmęczona, to, to już cię nie będę męczyć, tylko chodź się tutaj odpręż na łóżko i, i, i raz, dwa, trzy się tam weź postaraj o, o, o dzieciaka. Ten nawet przyszedł tutaj do sypialni, gdyby wiedział, że, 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 że co ma robić. Tylko proszę za pierwszym razem, no. No i nie było za pierwszym razem, super. Okej, ale za drugim razem się udało. Jak dobrze, że Łucja nie jest sama, tylko ma tutaj chociażby Dalidę albo tego Inocentego do pomocy, bo no, no, no kiepsko to widzę inaczej. Oho, Łucja się właśnie ogarnęła, że, że, że no tak jakby w ciąży jest. Y, Dalida, ale jak ty to dziecko... Okej. O, nasz Remus dorósł i <laughs> jakie ma śmieszne uszy. Po prostu nie mogę. No i jej, jaki słodziak. <laughs> Dobra, Łucja, weź idź spać, bo już tam nie starczy ci siły pewnie na nic, więc po prostu, chociaż i tak zaraz pewnie będzie poród, więc niech się trochę wyśpi. Oho, oho, tak coś właśnie czułam, że poród się zbliża, tylko proszę, proszę, daj mi chłopca, daj mi chłopca. Nie będę zapisywać, no bo no, no jak będzie dziewczynka, no to trudno, będzie dziewczynka, ale bardzo chciałabym chłopca. Mam takie ładne dwa imiona. O, na szczęście jedno dziecko. Jest chłopiec! <laughs> Nie wiem, czemu uparłam się na tego chłopca, ale po prostu bardzo mi pasowało, żeby Łucja miała syna, nie? I zaraz zobaczymy. Czy ty masz, masz zielone oczy? Ojejku, ojejku. I czarne włosy chyba po swoim ojcu. A karnacja to w sumie... To jest chyba ten sam odcień co Łucja. Więc będziemy mieli Bogusza. Po prostu jak zobaczyłam to imię, to miałam takie kurcze i ja chcę dać tak na imię komuś z Legacy. No po prostu, no musi być, no. Więc w sumie mamy tak jakby um, Artemię, Bogusza i Celestynę. Czajcie, że A B C, nie? <laughs> No dobra, to pokój Bogusza skończony, także tak sobie właśnie wygląda. Wstawiłam taki stolik, ale tu też to nie będzie tylko dla niego, tylko dziewczynki też mogą tu przecież przychodzić i korzystać, bo u nich teoretycznie też by się zmieścił, ale one mają tu skrzynię chociażby na zabawki, więc to wystarczy im na ten moment. Dobra, Celestyna właśnie została nauczona chodzenia, więc chyba tylko, no, chyba tylko jej nocnik został i kto cię... Aha, ciebie akurat tak wyszło, że Innocenty wszystkiego nauczył. No dobra. A tutaj Artemię wydaje mi się, że no właśnie, że Dalida uczyła mówić, więc może też pouczy ją chodzić, nie wiem, zobaczymy w sumie. Chyba że Łucja się może jakoś udzieli tutaj. Oho, Celestyna chyba się właśnie nauczy korzystać z toalety, coś mi się wydaje.
A nie, minimalnie jeszcze tam zabrakło, no dobra. A Artemia już prawie, prawie nauczyła się chodzić, ale już jest tak zmęczona, że no niestety minimalnie jej tam zabrakło. Pewnie następnym razem uda się to ogarnąć. No proszę, została tutaj Artemia nauczona korzystania z toalety. Rzeczywiście Łucja nauczyła się u samej końcówki. Brawo. Ale we wspomnieniu będzie się liczyć. Czyli tutaj jeszcze tylko chodzenia nam potrzeba. No proszę, i Celestyna została nauczona i Celestyna, aha, ach, Celestyna akurat, serio? Serio, nauczyłam y, je wszystkiego, jak one ledwo dwa dni przeżyły. O, Bogusz ma już jutro urodziny, czyli w sumie możemy go już postarzyć. Tak mi się wydaje, że ten jeden dzień sobie w takim razie przeżył. A, czyli jednak masz czarne włoski. Bo ja czasami nie, nie, nie mogę rozróżnić po tych brwiach, czy to jest czarny, czy to jest brązowy i mi się myli. I wydaje mi się, że ten nosek i usta to chyba, która miała większe? Celestyna chyba, tak? Że chyba te dzieciaki dosyć mocno podobne są. Ale no zobaczymy, co z nich tutaj wyrośnie. W sumie to dam mu taką samą fryzurę jak mojego tatuś. <laughs> Czemu nie, uroczo wygląda. A ty powiedz mi, aha, ty jesteś niechlujny, w sumie otwarty, aktywny, lekkoduch i zrzędliwy. Mhm. No, też będę miała niemało chyba zagwozdkę, co by mu tu dać za aspiracje. <laughs> Też nie wiem w sumie, czy nie poszukiwanie przyjemności by może najbardziej pasowało, bo jest w sumie lekkoduchem. No, chyba tak. Dobra, przyszła kolej, żeby trochę Łucja się pozajmowała tymi dziećmi, bo to są w końcu jej dzieci. A do tej pory tak naprawdę się tutaj ten Dalida i Innocenty zajmowali dzieciakami. Ale Łucja ma akurat dzisiaj wolne, więc może, nie wiem, Bogusza czegoś pouczy, chociaż tu, tu chyba um, Artemia jeszcze nie umie chodzić, więc możemy ją zaraz tutaj na, na, nauczyć. Tam jej końcówka chyba została. No właśnie, dosłownie ostatnie kroczki i zaraz będzie dzieciak umieć chodzić, więc może chociaż przy Boguszu coś tutaj Łucja pouczy tak całościowo, że tak to nazwę, chociaż widzę, że Dalida tutaj by chciała. Może weź go naucz mówić, czemu nie? Chyba się udało, czy się udało się, czyli wszystko umiemy to, co powinniśmy umieć, no to dobrze. Więc w sumie jak jest tak minimalnie trochę spokoju, to może się do biznesu udamy. W sumie to czy ja zapłaciłam rachunki, bo nawet nie wzięłam tych rachunków, więc trzeba będzie je zapłacić. To może tak na szybko tego Józefa weź Łucja zadzwoń, bo tam musisz z nim wbić jeszcze tą miłość i potem najwyżej się tymi dziećmi zajmiesz, czy, czy cokolwiek, albo może pójdziemy do biznesu. Gdzie, gdzie no ten Józef? Okej, udało się wbić tą miłość, także możesz pożegnać. Dziękujemy, do widzenia. No, ale dlaczego dzieciak śpi w psim łóżeczku? No nie! Proszę mi tu ładnie Artemię położyć do łóżka, Łucja. I weź naucz się tej techniki, to może dostaniesz awans, bo w sumie, no tam szczytu kariery nie musi w sumie osiągać, ale tak myślę, że do połowy byłoby spoko, gdyby, gdyby sobie dotarła. O, a tak w sumie to nawet nie wiem kiedy, nie, nie przyuważyłam powiadomienia, ale to chyba już z dzień temu, Alabama stała się seniorką, więc skoro jest seniorką, to, to, to może sobie ładnie trzeba ją tutaj na, na ten, na emeryturkę zadzwonić, żeby sobie przeszła. Także zaraz to Innocenty ogarnie, zadzwoni tutaj gdzie trzeba. I tak się zastanawiam, czy może Remusowi nie dać jakiejś pracy, bo on teoretycznie ma całe życie przed sobą, więc mógłby coś tutaj pracować, żeby cały dzień nie siedzieć w tym domu i nie niszczyć mebli. <laughs> Ale zobaczymy, w sumie nie ma na razie takiej potrzeby. Dobra, ty zdobyłaś ten jeden punkt, to tyle ci wystarczy do szczęścia, Łucja się może zaraz tym dzieciakiem zajmie. No super, dziewczynki mają już za jeden dzień urodziny, więc w sumie fajnie, bo tak na dobrą sprawę nie mają już co za bardzo robić, oprócz tego, że mogą się tutaj bawić i zdobywać jakieś tam umiejętności minimalnie. Okej, właśnie widzę, że Łucja nauczyła Bogusza mówić, to fajnie. Weź go połóż do spania, bo dzieciak zmęczony jest po całym dniu nauki. Czy zdążymy, czy zdążymy, bo młody zaraz się sika, ale chyba udało się. Udało się odsadzić na nocnik, no dobrze. Już tak ze dwa razy chyba było, że, że, że on tak miał nisko, nisko, nisko i niestety nie udało się na czas i kurde robił w pieluchę, ale tym razem się udało, to dobrze. No dzieciak, no dlaczego ten dzieciak jest na dworze i bawi się w kałuży, jak jest burza? O proszę, Łucja awansowała sobie, no to fajnie, opłaciło się wbijanie te, tego jednego punktu techniki. To zaraz może Łucja się wykąpie i może pouczy tego młodego chodzić, coś mi się wydaje. Czas najwyższy. Yy, a tak ogólnie to widzę, że mamy pożar i akurat skończył się deszcz, także trzeba zadzwonić, bo nam tu zaraz drzewo spłonie. Tam biedna sprzątaczka poleciała, ta koleżanka co ten, co ją Łucja przyprowadziła z pracy, też poleciała, a wszyscy domownicy ee, na luzie. Oprócz tego, że młody właśnie przed chwilą widział, aha, fajnie. Weno się tam z nim trochę poprzytulaj, pobaw i ogólnie widzę, że się zaprzyjaźniliście, dobrze. I ucz go chodzić. I tak w sumie na sklep nam nawet nie starczyło czasu. Chyba poczekamy aż tutaj może ten... W następnym odcinku sobie pójdziemy, to zaraz dziewczyny będą miały ten a, urodziny. Będzie tylko sam Bogusz tym małym dzieckiem, to to na, na następny raz będziemy tutaj mogli bardziej się skupić na biznesie. Poza tym, no tak z funduszami wcale źle nie mamy, więc nie jest to aż tak bardzo potrzebne, żeby tutaj chodzić do tego biznesu tak na już, na zaraz. To tak w zasadzie jak Bogusz nauczy się tego chodzenia, to tylko mu nocnik zostanie, ale chyba sobie to odłożymy, bo widzę, że, że dzieciak był dosyć mocno zmęczony, to może niech sobie odsapnie chwilkę. O, i dziewczyny właśnie dorastają. Mamy Celestynę już jako dzieciaka. Widzę, że pierwsze co to chciałaby się z kimś zaprzyjaźnić, a ty, a ty śpisz w łóżeczku psa, bo byłaś trochę zmęczona, ale to weź wstawaj, bo może, może akurat ci się przypomni, że chciałabyś dorosnąć, a nie, pójdzie sobie skorzystać z tego, z toalety, no dobrze. W sumie to zabawne, bo chyba tutaj też z początku ten Alicja i Monika, jak były bliźniaczkami, też miały chyba tutaj pokój. <laughs> Okej, no to dziewczyny mają swój pokój, to jest z takiego różu poszłam bardziej w fiolet po prostu.
Na, jak na razie mamy tylko Celestynę tutaj, która dorosła, bo Artemi, aha, Artemia poszła, weź dziecko, chodź, ja ci tutaj dam, że weź ty dorośnij, bo e, inaczej to, to, to ten, będziemy tak czekać, czekać do, do, do rana. Co prawda wtedy się wszyscy zlec- zlecą, żeby tutaj zobaczyć, jak ona dorasta, no ale już nieważne. I okej, akurat dziewczyny są tak mniej więcej blisko siebie, więc może bym je tutaj tylko tak pod różnymi kątami stoją, więc e, nie wiem, czy uda się to, ale zdecydowanie pani z krótkimi włosami to jest e, Celestyna, tak? <laughs> A Artemia, tak, Artemia teraz dorosła, to jest ta z dłuższymi włosami, więc tu zdecydowanie jest ten większy nosek, większe usta, a tutaj zdecydowanie jest ten e, mniejsze usta, mniejszy nosek. Co do oczu, to no nie wiem, no może i mają troszeczkę różne, ale to też często jest tak, że wystarczy, że zrobią inną minę i już im te, ta mimika się zmienia, więc no, no nie wiem. No nie wiem, jeszcze nie wiem. <laughs> Wydaje mi się, że bardziej jak będą już nastolatkami, jak już im y, inocenty... Dlaczego? Czemu? Ja wiem, że to jest nowe łóżko, ale no proszę cię. Ma swoje podwójne. Nie, on pójdzie spać do, do, do łóżka wnuczki, bo czemu by nie? Co ja tam mówiłam? A tak, że z reguły ich charaktery, w sensie osobowości, jakieś tam, nie wiem, zmianę stylu czy coś takiego, wydaje mi się, że jak już będą nastolatkami, to do bardziej się za to zabiorę, bo już będę miała im i wybrane um, aspiracje i pewnie cel życiowy się ogarnie, więc już będę wiedziała bardziej może w jakim kierunku iść. Tak jak są dziećmi, to są dziećmi, to jeszcze wiecie, wszystko się pięćset razy na, na minutę zmienia, także chociaż ubrania to mogłabym w sumie pokupować jakieś takie bardziej ogarnięte czy coś. Więc zaraz Łucja skoczy tu na szybki shopping. Tylko jeszcze tutaj musi tego Bogusza odsadzić do, do, na toaletę, bo tam widziałam, że bardzo mu się chce. Łucja, jakie obawy mieć niemowlę. <laughs> Dobra, ciuchy dla dzieciaków pokupowane. Jeszcze też kupimy obroże, bo w sumie jak mamy zwierzaki, to byłoby dobrze mieć jakieś obróżki. No i okej, zakupy porobione, to Łucja może wracać do domu. A, tak ogólnie teraz mi się przypomniało, że w sumie co do tego w poprzednim odcinku była kwestia tego, że ogarnęłam, że mi w sumie ten mod na, na postęp czasu na parcelach publicznych tak jakby zaczął działać inaczej, bardziej poprawniej, że mogę sobie skreślać to powiadomienie. W sensie czasami jest tak, że nawet jak skreślę, to ono potem i tak się pojawia, no ale ten sim wraca o tej porze, o której powinien. No i też była kwestia tego, że zastanawiałam się, czy to nie jest ten nowy mod, który zainstalowałam, czyli na to, żeby te fryzury simów nie, nie prześwitywały, ale też ogólnie no to, to nie była chyba kwestia tego moda, to po prostu coś musiało się tam zadziać takiego, że, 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 że ten na postęp czasu zaczął działać. W każdym razie chodziło mi o to, że dostałam komentarz też, że ten mod na to, żeby te włosy nie prześwitywały, no to psuje duchy i to psuje w taki sposób te duchy, że te duchy no jak umierają, to są po prostu czerwone, a jak wiemy w dwójce jest tak, że no kolor ducha jest przypisany do konkretnej jakby śmierci, nie? Tej przyczyny śmierci.
Więc no, no tutaj w taki sposób to psuję i zrezygnowałam z tego moda, bo w sumie batboxem mogę sobie to spokojnie te prześwity naprawiać, więc no tak mniej więcej. Dobra, Łucja, tobie też kupiłam ciuchy, więc możesz sobie swoje zaprojektować. Zastanawiam się nad zmianą wyglądu Łucji, ale w sumie pasuje mi do niej ta fryzura. Jakoś nie mam ochoty zmieniać. Dobra, nowe ciuchy założone. Nie wiem, czy w sumie Łucja w tych nowych ciuchach nie wygląda jeszcze młodziej niż, niż wyglądała w poprzednich, ale w sumie to nawet pasuje do Łucji, że ona by tak chciała być tak wiecznie młodą mamuśką, nie? <laughs> O proszę, Artemia ma tutaj entuzjazm wobec kulinariów, bo właśnie jadła je śniadanie i odkryła, że, że, że no w sumie spoko te kuli- kulinaria są. No dobrze, ciekawe czy też Celest... A, Celestyna ma wobec sportu, czyli w sumie po, po tej, po Łucji. Okej, no to na ten odcinek to by było na tyle. Narodziło nam się tutaj kolejne dziecko, czyli Bogusz, i też dziewczynki przeszły do w sumie następnej i następnej grupy wiekowej, no bo były niemowlakami, teraz są już dziećmi, także no sądzę, że tutaj pod tym względem trochę tego postępu było. W następnym pewnie pójdziemy sobie do biznesu, bo dawno nie byliśmy, że będziemy się tutaj zajmować dalej tymi dziećmi, żeby tam po- poznawały jakieś różne te koleżanki, kolegów w szkole czy coś jakoś, może rozwijać ich hobby, nie wiem, no co, coś tam na pewno będzie się działo. Może też Łucja ogarnie się bardziej z tymi swoimi romansami, bo w sumie w tym odcinku to chyba tylko jeden zrobiliśmy, także no, no tak w sumie słabo. I zobaczymy ogólnie, jak to będzie. Zapraszam Was na Discorda, bo tam wrzucam ten postęp z pozostałych rodzinek, więc jeśli jesteście ciekawi i chcecie być na bieżąco, no to link jest w opisie. Zapraszam Was też do tego naszego rodowodu, w sensie jeśli chcecie sobie zobaczyć, no to w opisie jest link do zewnętrznego drzewa genealogicznego i można sobie tutaj prześledzić mniej więcej na szybko, kto z kim, gdzie, jak i, i dlaczego. <laughs> Także no, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, no i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Cześć!